Zdradź mi twe fantazje, ja spełnię każde twe żądanie. Nigdy nie będę ja na zawsze, ale dzisiaj możesz mnie mieć w takiej formie, jak chcesz, bierz.
Boy bang.
Położę się na wznak, byle jak, to nie gra roli, liczy się tu gra, ty i ja, tylko ty i ja. Słowem mówię pas, teraz język ciał, przejmuje kontrolę, leci tylko iskra, Usta pełne tak, ale krzyczysz tak, że usłyszeć nas może każdy od tak, nie liczy się nic, nic nie gra roli, dziś jestem tu, aby spełnić wszystkie twe sny. Gdy więcej chcesz, to pozwalam, bierz, nieważne są meble, nieważne są ściany. Gdy więcej chcesz, to pozwalam, bierz, a potem ci zatańczę mój taniec prywatny. Gdy więcej chcesz, to pozwalam, bierz. Nieważne są meble, nieważne są ściany. Gdy więcej chcesz, to pozwalam, bierz, a potem ci zrobię mój taniec prywatny. Mój pokaz prywatny, kochasz mój pokaz prywatny. Nie udław się z tej ekstazy, gdy oglądasz mój pokaz prywatny. A mój pokaz prywatny, kochasz mój pokaz prywatny. Nie udław się z tej ekstazy, gdy oglądasz mój pokaz prywatny. Kocham, gdy jest ciemno, w głowie tylko masz jedno. Chcesz patrzeć, jak tańczę, sprawię ci to nieludzką frajdę. A potem najlepiej chcesz jakąś zabawę, ale dzisiaj tylko popatrzysz, poczekasz sobie na zapłatę.
Boy bang.
Jestem królem droczenia, pamiętaj, że apetyt na tych królów wciąż we mnie mieszka. Jestem królem tańczenia, królem uwodzenia, królem zmian, których nikt się nigdy nie spodziewa. Jestem królem balu, który dostanie koronę. Jestem królem szału, gdy rozpala twoją głowę. Jestem królem, który nie potrzebuje królowej. Nie chcę też koron na głowie. Jestem nim we własnej osobie. Nie potrzebuję pozwolenia, podniecam sobą tak, że te szmaty nazywają mnie mentorem. Mówią, naucz mnie, Max! Gdy więcej chcesz, pozwalam, bierz. Nieważne są meble, nieważne są ściany. Gdy więcej chcesz, pozwalam, bierz. A potem ci zrobię mój pokaz prywatny. Gdy więcej chcesz, pozwalam, bierz. Nieważne są meble, nieważne są ściany. Gdy więcej chcesz, to pozwalam, bierz. A potem ci zatańczę mój taniec prywatny, mój pokaz prywatny.
Boy bang.
Kochasz mój pokaz prywatny, nie udław się z tej ekstazy, gdy oglądasz mój pokaz prywatny. A mój pokaz prywatny, kochasz mój pokaz prywatny, nie udław się z tej ekstazy, gdy oglądasz mój pokaz prywatny. A mój pokaz prywatny, kochasz mój pokaz prywatny, nie udław się z tej ekstazy, gdy oglądasz mój pokaz prywatny. A mój pokaz prywatny, kochasz mój pokaz prywatny, nie udław się z tej ekstazy, gdy oglądasz mój pokaz prywatny. A.